Tradycja jest to obrzędowość i może tak być, że będziemy mieli obrzędowość, tak jak u buddystów, czyli religię bez Boga, czy coś takiego. Może być, że obrzędowość będzie choinki, prawda, i tak dalej, że zamiast bałwanów, prawda, będzie święty Mikołaj. Może być. I to może być próżne. Dlatego ważniejsze jest odwoływanie się nie tyle do tradycji katolickiej, co do tradycji, co do cywilizacji łacińskiej. Zasady cywilizacji łacińskiej oznaczają tyle, że prawo nie musi być wcale zgodne z wolą większości, natomiast musi być zgodne z kodeksem moralnym. Prawo nie może rozstrzygać o tym, co jest dobre, a co jest złe. O tym decyduje etyka. A prawo tylko mówi o tym, w jaki sposób chronić dobro przed złem. To znaczy powinno się zmierzać do tego w swoich poczynaniach cywilnych, czyli w instytucje państwa i prawo państwowe, prawo publiczne powinno funkcjonować tak, żeby było sprawiedliwie, to znaczy, żeby dobro było wynagradzane, a zło, żeby było karane. A definicja dobra i zła nie należy do Sejmu, nie należy do rządu, nie należy do prezydenta. W politycy nie mają w tej sprawie kompletnie nic do powiedzenia. To jest dedukowane, dokładnie mówiąc, jeżeli mówimy o kwestiach cywilizacyjnych, jest to dedukowane z filozofii, czyli z teologii jest dedukowane. I jeżeli historycznie się sprawdziło, że prawo i państwo, które jest ufundowane na etyce katolickiej, dało najlepszy rozwój i najlepsze poczucie ładu i bezpieczeństwa, to nawet ateistom lepiej się żyje pod panowaniem tych państw, które ufundowane są na przestrzeganiu prawa chrześcijańskiego, czyli dedukowanego właśnie z etyki katolickiej. Choćby nikt nie wierzył w Boga, to nie ma znaczenia. Lepiej się będzie ludziom żyć, jeżeli stworzą sobie państwo i zafundują sobie prawo chroniące dobro i zwalczające zło wedle definicji katolickiej. I dlatego opowiadam się za etyką katolicką. I będę zawsze bym żądał, żeby wszyscy, którzy do nas przyjadą, nawet gdyby byli ateuszami lub wyznawcami jakiegoś świętego kamienia, żeby przestrzegali naszego prawa. Bo ono jest dedukowane ze słusznej etyki, bo ta etyka się historycznie sprawdziła, nawet jeśli nie wierzą w Boga, to mają to przestrzegać. A jak nie, to wychodzą od nas. To jest nasz dom i w naszym domu mają panować nasze porządki. A nasze porządki sprawdziły się przez 2000 lat i nikt jeszcze nic lepszego nie wymyślił. A prywatnie mówiąc, niech ludzie nie podskakują i nie próbują być mądrzejsi od Pana Boga, bo na pewno im się to nie uda.
Moim zdaniem prawica powinna rzucić wyzwanie ideologiczne. Przestać się bać lewicowej propagandy i w ogóle zamknąć oczy na to, co o nas mówi lewacka propaganda. Niech sobie mówi, co chce. My miejmy odwagę mówić prawdę. Tak, tak, nie, nie. I nie bójmy się, co o nas wróg powie. A jeżeli Państwo zadajecie sobie pytanie, co jest nam potrzeba, żeby wygrać tę naszą Polskę, taką, jaką nam się marzy. Proszę Państwa, tylko jednego nam potrzeba. Wiary w sukces. Jeżeli uwierzymy, że jest to możliwe, to nic więcej nam nie potrzeba. To jest możliwe. Polska może być wolna, bogata i bezpieczna i będzie, jeżeli w to uwierzymy. Zrobimy z Polski normalny dom. Dziękuję bardzo.